Szanowni Państwo, dwudziestego ósmego lutego odbyła się konwencja kandydata Prawa i Sprawiedliwości, pana doktora Andrzeja Dudy, który kandyduje na urząd prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Program naszego kandydata opiera się o cztery potężne filary, a mianowicie rodzina, praca, bezpieczeństwo i dialog. W tych czterech nazwach, które wymieniłam, mieści się cały program pana doktora Andrzeja Dudy, ale zarazem można powiedzieć program Prawa i Sprawiedliwości. Rodzina. Rodzina podstawowa komórka naszego społeczeństwa. Nie wymaga to jakiegoś większego wyjaśnienia, dlaczego akurat rodzina jest pierwszym filarem tego programu. Rodzina powinna mieć możliwość rozwijania się i godnego życia. Rodzina jest przyszłością naszego społeczeństwa. Drugie hasło to praca. Oczywiście nie będzie nowych miejsc pracy, jeżeli nie będzie rozwoju gospodarki. I temu poświęcił pan doktor Andrzej Duda wiele miejsca. Aby rozwijała się gospodarka, innowacyjna, nowoczesna gospodarka, musi rozwijać się nauka, ale muszą także sprzyjać temu podatki. O tym wszystkim dwudziestego ósmego lutego mówił nasz kandydat. Następna nazwa kolejnego filaru to bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo bardzo szeroko rozumiane. To jest to bezpieczeństwo naszych granic, ale to jest także to bezpieczeństwo zdrowotne, bezpieczeństwo na naszej ulicy, w naszym domostwie. I dialog. Dialog, bez dialogu nie można mówić o społeczeństwie obywatelskim. Pan doktor Andrzej Duda poświęcił tem, temu wiele miejsca. Mamy tu głównie na myśli o wsłuchiwanie się w społeczeństwa, w głosy społeczeństwa, jak chociażby czy dzieci sześcioletnie mają pójść do szkoły, czy ma to zależeć od rodziców, czy szczepienia mają być realizowane, czy nie. W wielu y, przypadkach to rodzice są pierwszymi wychowawcami, pierwszymi opiekunami i powinno się wsłuchiwać w ich głosy, podejmując takie czy inne decyzje prawne. Także każdy z nas, z posłów, ma obowiązek wsłuchiwać się w głosy swoich wyborców, głosy mieszkańców Polski i to obiecuje jako prezydent Rzeczpospolitej Polskiej realizować pan Andrzej Duda. Wszystkich tych, którzy chcieliby szerzej zapoznać się z programem kandydata na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, pana doktora Andrzeja Dudy, zachęcam do zapoznania się z nim w, w mediach, także w internecie, na stronie Prawa i Sprawiedliwości. Myślę, że to jest najlepszy kandydat na, na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Jest to człowiek wszechstronnie wykształcony, ma doktorat z prawa na Uniwersytecie Jagiellońskim, był y, wiceministrem w Ministerstwie Sprawiedliwości, czyli poznał pracę rządową. Był ministrem w kancelarii prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Lecha Kaczyńskiego, czyli także poznał już pracę w kancelarii prezydenckiej. Był posłem, obecnie jest europosłem, bardzo aktywnym, zna bardzo dobrze języki, potrafi obracać się w środowiskach międzynarodowych, europejskich i światowych. Myślę, że to jest najlepszy kandydat i zachęcam wszystkich Państwa, aby głosować na kandydata Prawa i Sprawiedliwości, na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, pana doktora Andrzeja Dudy. Dziękuję bardzo.